8 maja witam wszystkich króciutko, bo jadę już do pracy. Tutaj widać tego pięknego klematisa, który zakwitł jako pierwszy i też pokażę, że w donicach, bo w glebie u mnie zagniwają, kwitną czosnki Purple Sensation. O, zaczyna kwitnąć lawenda. Witamy nowego zawodnika kwitnącego. Tutaj jeszcze pokażę coś, co co roku sobie obiecuję, że dosadzę kamasję. A tu posadziłam jedną jakąś w donicy i niestety umarła. Także co roku zapominam, przyjdę tam na północ zobaczyć, co się dzieje. Króciutki, bardzo króciutki już przegląd, bo nie mam już czasu, ale posiałam tu różne nasionka. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Generalnie zarósł wielki gąszcz. Więcej kwitnie chyba w donicach niż w glebie, na przykład ten zawciąg. Bardzo fajna roślina. Zapomniałam powiedzieć ostatnio, że oprócz azalii kwitną też już konwalie. One tak cudnie pachną, ale one są malutkie, więc jak się nie spojrzy w dół, można zapomnieć, że one w ogóle są. Czasem właśnie sadzimy takie maluchy i zapominamy, że one są. Ja niestety zawsze jestem w niedoczasie i widzę już, że powinnam niektóre rzeczy przyciąć, ogłowić. Proszę bardzo. Też widzę, że niektóre róże <coughs> zostają zagłuszone przez wybujałe liście, a w moim ogrodzie w pierwszej kolejności mają być róże, a dopiero w drugiej inne rzeczy, więc tu już widzę, że trzeba będzie je odgłuszyć, bo są zagłuszone. Masa liściowa, masa zielona jest olbrzymia. To właśnie to, co zawsze mnie najbardziej martwi, bo że jest więcej zielonego niż kolorów, a powinno być to wyważone. No ale widocznie tak to już jest, no trudno czasem tak to zaprogramować. Może jak zaczną te róże kwitnąć, to będzie lepiej. Oczywiście konkurs, tak jak co roku, która zakwitnie pierwsza. W mieście widziałam już, że kwitną rugozy, ale miasto jest wyspą ciepła, jak wiadomo. O, tu jeszcze też od północy jakiś czosneczek, pewnie też Purple Sensation i tam gdzieniegdzie właśnie w gąszczu jeszcze azelijki. Natomiast o, tu też w donicach azalie, ja mówiłam, że ja mam ciężką glebę i rododendrony wszystkie padły. Tu ostatni dogorywa w donicy. Natomiast tutaj, przepraszam za oddźwięki, ale coś obok ktoś tam coś tam robi. To jest takie pole jedno puste i tam zawsze się ktoś coś sieje.
Tu ten floks kanadyjski i natomiast nie mogę nie pokazać, bo zauważyłam, przepraszam za bajzel, ale tutaj ciągle są jeszcze nasionka do zrobienia, bo trochę się boję, bo jednak jest przed zimną Zośką i niektórych rzeczy nie wysiewam, ale nie mogę tego nie pokazać. Zawsze się waham za bardzo przyciąć tą glicynię, czyli wisterię, żeby nie uciąć tych pęków kwiatowych i nie wiadomo, gdzie one są. I teraz co się stało, liście zagłuszyły i z zewnątrz tych kwiatów w ogóle nie widać, ale od środka w altanie. Altana jest taka właśnie, że glicynia ją przykryła i praktycznie jest tak jakby wejście do jakiejś pieczary, ale nie mogę tego nie pokazać i tym optymistycznym akcentem skończę moją opowieść. Piękne kwiaty wisterii. Od razu odpowiadam, zakwitły gdzieś w czwartym roku. Niektórzy się skarżą, że glicynie nie kwitną. No tak to po prostu jest. Ja wiem, też kupiłam jedną kwitnącą, która potem już znowu też nie kwitła. Mam 4 z 4 tu przy altanie właśnie kwitnie jedna i po prostu tak to jest. One pewnie kwitną dopiero później, po iluś latach. No i pewnie też nie każde stanowisko im odpowiada. Także życzę wszystkim dobrego dnia i kończę, co to dzisiaj mam, 8 maja, czwartek, i kończę widokiem tej pięknej, tego kwiatostanu glicynii, wisterii.